Poezja narodowa chrześcijańskiej Europy narodziła się pod koniec XI wieku na północy Królestwa Francji jako chanson de geste, to znaczy pieśni o wielkich czynach, rycerskie epopeje. Śpiewali je żonglerzy, czyli ówcześni specjaliści od wszelakiej estradowej rozrywki. Ich zwyczajowym instrumentem była fidel, inaczej wielle, wiola, przypominająca niewielkie skrzypeczki, gęśle. Publicznością ich byli ludzie wszystkich stanów. Od bywalców karczem i mieszkańców rycerskich donżonów, przez pobożnych pielgrzymów, aż po mnichów. Opisy żonglerskich koncertów znajdziemy w ówczesnych pieśniach i powieściach. I tak powieść o Wilhelmie z Dol powiada: a kiedy już od jadła wstali i cesarz dłonie wodą zmoczył, a gmin z pałacu się wytoczył, poznachodzili się minstrele, ten te, ów tamte brzdąka trele, ten baje im o Percevalu, tamten o bitwie w Roncewalu, między baronów chodząc rzędy. O bitwie w Roncewalu, czyli pieśń o Rolandzie. Rolandzie, który poległ w wąwozie roncewalskim. Jest to najstarsza, najsławniejsza i najbardziej genialna ze wszystkich zachowanych chansons de geste.